Focus Entertainment przedstawia.
Madam, sir, the ship lies at anchor off New Eden.
Madam, panie, statek stoi na kotwicy w pobliżu New Eden.
A tender stands at your disposal.
Szalupa jest do waszej dyspozycji.
I dreamed of clouds.
Śniły mi się chmury.
Great long fluffy bastards.
Wielkie, długie, puszyste dranie, nisko nad morzem.
Low over the sea.
I dreamed of the abyss in the darkest reaches of the deepest ocean.
Śniłam o otchłani w najciemniejszych zakątkach najgłębszego oceanu.
A good day to you, my love.
Dobrze widzieć cię z rana, kochana.
And a good day to you too.
Ciebie również.
Are we in New England?
Jesteśmy w Nowej Anglii?
Welcome to America.
Witaj w Ameryce.
Something been bothering you.
Słyszę, że coś cię niepokoi.
Charles's letter.
List Charlesa. Co w związku z nim?
What of it?
Ten duch musi być niezwykle niebezpieczny, inaczej sam by go wypędził.
The ghost must be uncommonly dangerous, or he would banish it himself.
And we shall charge him double.
W takim razie zażyczymy sobie podwójnej stawki.
<sighs> I'm serious.
Mówię serio. Jeśli wielebny potrzebuje pomocy, to może nie być łatwa sprawa.
If the Reverend needs help, this can be no easy business. Red, you best be ready.
Red, lepiej bądź gotów. Będę ostrożny, mistrzyni Duarte.
I'll be careful, Master Duarte.
Twój uczeń jest gotowy, by ci służyć.
Your apprentice stands ready to serve.
No dalej, Anteo, musimy iść, a ja muszę się wysikać.
Come on, Antea, we need to go. I need to be.
Rory McWraith, gallant to the last.
Roderick MacRaith, szarmancki w każdym calu. Życie dla żywych, śmierć dla umarłych.
Life to the living, death to the dead.
Consider our lovers, Antea and Red, the greatest banishers I ever knew.
Pomyślmy o naszych kochankach, Antei i Redzie, najlepszych pogromcach, jakich kiedykolwiek znałem.
Life to the living, we say, and death to the dead.
Wypowiadamy takie maksymy jak życie dla żywych czy śmierć dla umarłych, ale to nie jest takie proste.
It is not so simple.
Od zarania ludzkości zmarli zawsze pozostawali na ziemi, zarówno martwi, jak i żywi.
Since the dawn of humanity, the dead have lingered. Dead as alive, we are complex and emotional beings.
Jesteśmy istotami złożonymi i emocjonalnymi.
Many and tangled are the ties that bind.
Więzi, którymi jesteśmy związani, są liczne i splątane.
Since the beginning of memory, banishers have fought to sever those ties.
Od zarania dziejów pogromcy walczyli o zerwanie tych więzi.
Death is but a trifle.
Śmierć to drobiazg, czeka ona nas wszystkich.
It comes to us all.
Nawiedzać lub być nawiedzonym.
To haunt or be haunted. There lies the true horror.
Oto prawdziwy horror. A kto inny niż ja, Charles Davenport, wie o tym lepiej.
I, Charles Davenport, should know it. The haunting of New Eden scared me to death.
Nawiedzenie w New Eden śmiertelnie mnie przeraziło.
I dearly wish I had not begged my friends to come and lift the curse.
Bardzo żałuję, że błagałem moich przyjaciół, aby przybyli i zdjęli klątwę. New Eden, 7 czerwca 1695 rok. Jeśli to ma być czerwiec, to nie chciałbym zobaczyć stycznia.
If this is June, I'd hate to see January.
Gdybym chciał latem odmrozić sobie tyłek, zostałbym w Szkocji.
I'd wanted to freeze my backside off in the summertime. I'd have stayed in Scotland.
Londyn nie był dużo lepszy.
London wasn't much better.
Look at it.
Spójrz tylko. Krajobraz zimny jak dupa biskupa, jeszcze bardziej biały.
Colour of a bishop's arse. Twice as white. I don't mind saying it, I'm very disappointed.
Obawiam się, że muszę to powiedzieć. Jestem bardzo rozczarowany.
Charles wasn't lying.
Charles nie kłamał. Region New Eden jest zimny jak śmierć.
New Eden is cold as death.
Masz prawo być rozczarowany.
You may well be disappointed.
He'd better be at the tavern.
Oby czekał na nas w jakiejś karczmie.
With a hot grog.
Z ciepłym grogiem albo dwoma.
Or two. I think I'm weary of long, boring sea voyages to grim, faraway lands.
Myślę, że mam dość długich, nudnych morskich podróży do ponurych, odległych krain.
I can't remember the last time we did something else than work.
Nie pamiętam, kiedy ostatnio robiliśmy coś innego niż pracowaliśmy.
After this, we should set sail somewhere warm and safe.
Po tym wszystkim powinniśmy wyruszyć w rejs do jakiegoś ciepłego i bezpiecznego miejsca, gdzie zmarli nie wstają z grobów.
The dead don't linger.
No such place.
Nie ma takiego miejsca, ale sam pomysł całkiem, całkiem.
But it's not a bad idea.
Wspominałem już, jak ponure jest to miejsce?
Have I mentioned how grim this place is?
I heard you the first time, but I don't disagree.
Tak, już to słyszałam i zgadzam się z tobą.
Huh?
I think we can get through here.
Myślę, że możemy przejść tędy.
Sure.
Jasne, przejdźmy się po tym przegniłym, walącym się domu.
Let's go traipsing through the rotten, falling down house.
Looks steady enough.
Wygląda stabilnie.
Watch out!
Uważaj!
Ugh.
Czy tylko mi się wydaje, czy nie jesteśmy tu mile widziani?
Are we not welcome here?
Keep going. I'll find a way to meet up with you.
Próbuj dalej. Znajdę sposób, żeby się z tobą spotkać.
Overeager apprentices.
Ach, ci nadgorliwi uczniowie.
You do not belong here.
To nie miejsce dla ciebie. Wszystko w porządku tam na dole?
Everything all right down there?
Just a sneaky wanderer.
To tylko jeden zaczajony tułacz, a u ciebie?
You?
Same, but I managed.
Tak samo, dałem radę.
Are these spectres watching the road?
Czy te widma obserwują drogę?
Maybe.
Możliwe, starają się trzymać ludzi z dala od miasta, czy też więżą ludzi w jego środku.
But are they keeping people outside town? Or are they keeping them in?
Świetnie, więcej tułaczy.
Ah, more wanderers.
Za tobą.
Behind you!
Yeah, as easy as falling off a box.
Bułka z masłem. Nie potrafię określić, jak długo ci ludzie nie żyją.
Can't tell how long these people are dead.
The original settlers, perhaps.
Może to pierwsi osadnicy.
Whoever, this doesn't bode well.
Ktokolwiek to jest, nie wróży to nic dobrego. Zbyt wolno.
Too slow.
Czas opuścić to miejsce na dobre.
Time to leave for good.
Notatka. Wilgotna i zakrwawiona. Być może te słowa zaginą z czasem, ale muszę je spisać. Data? Nie jestem w stanie powiedzieć. Wiem, że jest czerwiec 1695 roku. Myślałem, że w Providence będziemy bezpieczni. Myślałem, że w końcu znów zobaczymy dzieci, a w złotych polach pszenicy zabrzmi ich śmiech. Ich matka leży teraz martwa, a ja wkrótce do niej dołączę. Coś czyha na drogach, zaatakowały nas straszne duchy. New Eden jest przeklęte. Wy, którzy to teraz czytacie, powiadam wam, uciekajcie. Ci ludzie opuścili New Eden zaledwie kilka dni temu.
These people left New Eden town just a few days ago. What exactly is going on here?
Co właściwie się tutaj dzieje?
Huh? Call this a fight?
Nazywasz to walką?
That augurs badly for the case.
To źle wróży naszej sprawie. Sytuacja jest gorsza niż myślałaś?
Situation's worse than you thought.
Let's wait to hear what Charles has to say.
Poczekajmy i zobaczmy, co ma do powiedzenia Charles.
Puste doki w rozwijającej się osadzie?
Empty docks in a growing settlement.
To zawsze zły omen.
Never a good sign. Are the town selectmen sitting on their arses?
Czy radni tylko siedzą na tyłkach i nic nie robią? A czy to właśnie nie jest ich główne zajęcie?
Isn't that what selectmen do?
Kiedy dotrzemy do miasta, być może będziemy musieli się rozdzielić, aby zająć się większym obszarem.
When we get to town, we may need to split up to cover more ground.
You may count on the most responsible student a Banisher could have.
Możesz liczyć na najbardziej odpowiedzialnego ucznia, jakiego tylko może mieć pogromca.
We'll see if you remember some of your teaching, if you're up for it.
Zobaczymy, czy pamiętasz coś ze swoich lekcji, jeśli jesteś na to gotowy.
Always.
Zawsze. To miasto wygląda jak wymarłe.
Welcome and connected.
Gdzie są wszyscy?
Let's find the inn.
Znajdźmy tawernę.
Let's find Charles.
Znajdźmy Charlesa. Dobrze będzie znowu zobaczyć Charlesa i Esther.
It'll be good to see Charles and Esther again.
<laughs> Would you lecture on the sanctity of marriage?
Czeka nas wykład o świętości małżeństwa. Esther się nie odważy.
Esther wouldn't dare.
Nie potrzebujemy kawałka papieru, żebyśmy byli razem.
And we don't need a piece of paper to keep us together.
I remember you telling her.
Tak, pamiętam, jak jej o tym mówiłaś.
This must be the inn. Charlie, we're here.
Charlie, jesteśmy z tobą.
Your prayers are answered.
Twoje modlitwy zostały wysłuchane.
Pour us a drink.
Nalej nam drinka.
Finally.
Nareszcie.
Banisher, please come in.
Pogromca, proszę, wejdź. Ponieważ jest zimno, twoja służąca może usiąść z nami podczas rozmowy.
As it is cold, your servant may sit down.
Ja jestem tutaj pomocnikiem, ona jest szefową, a pan nie jest Charlesem.
I'm the help. She's the boss. You're not Charles.
My name is Antea Duarte.
Nazywam się Antea Duarte. To jest mój partner Red McRaith.
This is my partner, Red McRaith. Good day to sirs, madam.
Witam panów oraz panią.
Now, where's Charles?
A teraz do rzeczy. Gdzie jest Charles?
Minister Davenport said help was on its way.
Wielebny Davenport mówił, że pomoc jest w drodze.
I assume
Założyłem...
Keep digging, Fairfax.
Nie pogrążaj się dalej, Fairfax.
Good day.
Witajcie. Pennington, kapitan milicji.
Pennington, captain of the train band.
Ta dama to twarda Newsmith.
This here is Thick-Skin Newsmith. We're the select.
Jesteśmy tutejszymi radnymi. Albo tym, co z nas zostało.
What's left of us?
Dlaczego nie ma tu Charlesa?
Why is Charles not here?
Proszę przyjąć nasze kondolencje.
we're sorry for your loss. We'll do what we can for his widow.
Zrobimy co w naszej mocy, aby pomóc jego wdowie.
The Reverend's dead.
Wielebny nie żyje? Od kiedy? Jak do tego doszło?
How?
A terrible tragedy.
Straszna tragedia.
Though our faith sustains us, we are still very much in shock.
Chociaż nasza wiara jakoś nas podtrzymuje, wszyscy wciąż jesteśmy w wielkim szoku.
Our shock at Reverend Davenport's killing is so great that we must sit here in comfort, losing precious time.
Nasz szok wywołany śmiercią wielebnego Davenporta jest tak wielki, że musimy tu wygodnie siedzieć, tracąc cenny czas.
As governor of the colony of New Eden, it is my responsibility.
Jako gubernator kolonii New Eden mam obowiązek...
Look at us, sat here waiting to meet the same fate.
Spójrzcie tylko na nas. Siedzimy tu czekając na ten sam los.
We could all be miles away by now.
Wszyscy możemy być teraz daleko stąd.
You lot do what you want.
Róbcie, co uznacie za słuszne.
I intend living.
Ja zamierzam żyć.
The esteemed select woman can be <clears throat> forgive her.
Szanowna radna potrafi być szorstka w obyciu. Proszę jej wybaczyć.
Rest assured that her aptitudes far outweigh her manners, or lack thereof.
Zapewniam, że jej zdolności znacznie przewyższają jej maniery lub ich brak.
Her point still stands, Fairfax.
Ale jej argument wciąż jest warty rozważenia, Fairfax.
Sitting here, doing nothing, we are as lambs to the slaughter.
Siedząc tutaj, nic nie robiąc, jesteśmy jak baranki gotowe na rzeź.
The Banishers are here.
Pogromcy są tutaj, z pewnością z ich wiedzą możemy jeszcze zwyciężyć.
Surely with their expertise we may yet prevail.
Then I shall leave you and your expertise in ghosts and devils to find out.
W takim razie zostawię was i waszą wiedzę na temat duchów i diabłów, abyście coś ustalili.
My expertise in blood and battle is of little use.
Moja wiedza o krwi i bitwach na niewiele się tu zda.
Mistress Duarte, if I can be of service, yous may visit me at home.
Pani Duarte, jeśli mogę jakoś pomóc, można mnie znaleźć w moim domu.
On the other side of the street, as it were.
Znajduję się po drugiej stronie ulicy.
Well, Governor, shall you leave or shall you stay?
Cóż, panie gubernatorze, odejdziecie czy zostaniecie?
For myself, I'll stay.
Ja zostanę.
Our company has suffered terribly,
Strasznie ucierpieliśmy, ale warto nas ratować.
but we are worth saving.
A teraz, kiedy już tu jesteście, na pewno doczekamy ratunku.
Now that you are here, save it we shall. Please, accept my sincerest condolences for the loss of your friend.
Proszę przyjąć moje najszczersze kondolencje z powodu utraty przyjaciela.
We feel the loss of our minister so very keenly.
Bardzo boleśnie odczuwamy stratę naszego wielebnego.
Charles Davenport was a man of great knowledge and devotion, the pride, indeed, of New Eden.
Charles Davenport był człowiekiem, który był obdarzony ogromną wiedzą i oddaniem. Prawdziwa duma New Eden.
Discommodes me greatly to remember how we found his body in the cemetery.
Bardzo mnie niepokoi wspomnienie tego, jak znaleźliśmy jego ciało na cmentarzu.
Indeed, it distresses me yet further to tell you that we do not know what so tragically cost him his life.
Jeszcze bardziej martwi mnie to, że nie wiemy, co kosztowało jego życie.
What do you think happened?
Jak pan myśli, co się stało?
Could guess, to little use.
Mógłbym zgadywać, ale nic z tego nie będzie.
It is evident, however, that Charles's unexpected death is linked to his investigation of the curse.
Jest jednak oczywiste, że nieoczekiwana śmierć Charlesa jest powiązana z jego śledztwem w sprawie klątwy.
In the minister's absence, I try, in all humility, to protect us all, body and soul, from our ongoing peril.
Pod nieobecność wielebnego staram się z całą pokorą chronić nas wszystkich, zarówno nasze ciała, jak i dusze, przed ciągłym niebezpieczeństwem.
You see, in my youth, I too was something of a demonologist.
W młodości też byłem kimś w rodzaju demonologa. Nie chwaląc się, byłem w tym całkiem dobry.
Rather a good one, if I say so myself.
We're not demonologists, and neither was Charles.
Nie jesteśmy demonologami. I Charles też nim nie był.
Is his widow Esther taking visitors?
Czy Esther, wdowa po nim, przyjmuje gości?
The widow Davenport is at home, does not much venture out.
Wdowa Davenport jest w swoim domu i nie wychodzi z niego zbyt często.
Her house overlooks the dock.
Ich dom jest przy doku.
I offered Charles a home with a view across a pretty meadow, but he refused.
Zaproponowałem Charlesowi dom z widokiem na ładną łąkę. Ale odmówił.
He preferred the village life.
Wolał życie tutaj.
Speak to her, if she'll see you.
Porozmawiajcie z nią, jeśli was wpuści.
But she knows no more than we do about how her husband died.
Ale nie wie więcej niż my o tym, jak zginął jej mąż.
What can you tell me about the curse?
Co może mi pan powiedzieć o klątwie?
I can tell you that it has been our misery for many long months now, and I can tell you that it worsens by the increment.
Mogę wam powiedzieć, że jest to nasza bolączka od wielu długich miesięcy i że z każdą chwilą jest coraz gorzej.
First, there was pestilence and disease.
Najpierw były zarazy i choroby.
Then came the nightmares.
Potem nadeszły koszmary, potem szaleństwo.
Then came madness.
W końcu przyszła śmierć i niestety dalej z nami zostaje.
In the end came death. And death remains. But in all honesty,
Ale szczerze mówiąc, myślę, że pogoda to najgorsza część tego problemu.
I think the weather is the worst part. This never-ending winter hangs heavy on us all.
To niekończąca się zima ciąży na nas wszystkich.
Worse yet, it traps us here.
Co gorsza, więzi nas tutaj.
What did Charles know about it?
Co wiedział o tej sprawie Charles? Czego się dowiedział?
What had he learned?
Niestety nie miałem jeszcze okazji omówić jego śledztwa, a jego śmierć wyklucza taką możliwość.
Tragically, I had not yet had the opportunity to discuss his investigation, and his passing now excludes the possibility. Our late friend Charles faced a Herculean task and acquitted himself with honor.
Nasz zmarły przyjaciel Charles stanął przed wyzwaniem na miarę Herkulesa i odznaczył się honorem.
You will have to do far better than that, I'm afraid.
Obawiam się, że musicie dać z siebie więcej.
Our contract stands.
Nasza umowa dalej obowiązuje. Jeśli na nią przystajecie, to tak, nasza umowa dalej obowiązuje.
If you'll have it, yes, our contract stands for Charles.
Proszę to zrobić dla Charlesa.
All right.
Dobrze, dla Charlesa.
For Charles.
Dlaczego miasto tak opustoszało?
Why is town so empty?
Spośród tych, którzy nie umarli, zostaliśmy tylko my.
Of those who did not die, we are the few who stayed. Though our motivations may differ, all who remain have shown extraordinary faith and courage in the face of our adversity.
Chociaż nasze motywacje mogą się różnić, wszyscy, którzy pozostali, wykazali się niezwykłą wiarą i odwagą w obliczu przeciwności losu.
Those who left, where did they go?
Ci, którzy odeszli, dokąd poszli?
Boston, outlying settlements, anywhere, everywhere.
Do Bostonu, do okolicznych osad, gdziekolwiek, wszędzie, chociaż jak być może słyszeliście, pogoda prawdopodobnie uniemożliwia podróż drogami.
Although, as you may have heard, the weather has likely closed the roads. Some believe the path through the dark woods offers salvation.
Niektórzy wierzą, że przejście przez mroczny las oferuje zbawienie, ale ja w to nie wierzę.
I do not. I believe we must stand our ground.
Uważam, że musimy tu zostać i walczyć.
Will they return when the curse is lifted?
Czy ludzie powrócą, gdy klątwa zostanie zniesiona?
I fervently hope so.
Mam ogromną nadzieję, że tak.
They have homes here.
Mają tu swoje domy, ale odesłaliśmy dzieci jakiś czas temu i wielu nie mogło żyć bez ich obecności.
But we sent the children away some time ago, and many could not live with their absence. If we do not resolve this situation quickly, the community of New Eden shall be broken, perhaps forever.
Jeśli szybko nie rozwiążemy tej sytuacji, społeczność New Eden zostanie rozbita. Być może na zawsze.
You're a demonologist, you say?
Jest pan demonologiem?
I am that, like my father was before me.
Tak. Tak jak mój ojciec przede mną.
Faith and science are our twin compasses, you see, to a deeper understanding of the secrets of God's green and pleasant land, and those who threaten it.
Wiara i nauka to nasze bliźniacze kompasy do głębszego zrozumienia tajemnic tej boskiej krainy i tych, którzy jej zagrażają.
And what have your compasses told you about the curse?
A co pańskie kompasy powiedziały o klątwie?
They have told me
Powiedziały mi, że wielebny Davenport był lepiej niż ja przygotowany do rozwiązania naszego problemu.
that Reverend Davenport was better placed than I to solve our problem, which is why you're here.
Dlatego tu jesteście.
We agreed it.
Taka była decyzja.
I shall stand for the company, I said, as the moral authority, the anchor, and the rock.
Będę reprezentował społeczeństwo, powiedziałem. Jak autorytet moralny, gdy Charles i jego pogromcy będą zdejmować klątwę.
Charles and his banishers lift the curse.
Heroic work all round.
A zatem wszyscy heroicznie stawili czoła klątwie.
Indeed it is, madam. Indeed it is.
Dokładnie, szanowna pani, dokładnie tak.
But we do it all the same.
Wszyscy walczymy z nią na swój sposób, ponieważ musimy.
Because we must. Aye. Because we must.
Tak, dokładnie, bo musimy.
Thank you.
Dziękuję.
We have what we need.
Mamy to, czego potrzebujemy. W takim razie życzę powodzenia.
Then I wish you success. By my instruction, a room is prepared for you in the old schoolhouse.
Zgodnie z moim poleceniem przygotowano dla państwa pokój w starej szkole. W razie co będę tutaj.
I'll be here if you need me.